Witaj, mój synu. Niech wasz dzień będzie błogosławiony, bądźcie wdzięczni za dzisiejszy dzień i pomagajcie innym. Bez działania nie ma transformacji. Boże przesłanie do ciebie. We współczesnym życiu lęk stał się stałym towarzyszem wielu z nas. Przy wszystkich niepewnych wymaganiach, przed którymi stoimy, tak jest łatwo czuć się przytłoczonym, zmartwionym, niespokojnym. Jednak w 1 Piotra 5:7 znajdujemy obietnicę ulgi i nadziei. Przerzućcie na Niego cały swój niepokój, ponieważ On troszczy się o was. Ten werset przypomina nam, że nie musimy samotnie dźwigać ciężaru zmartwień. Bóg w swojej nieskończonej dobroci i miłości jest gotowy i chce uwolnić nas od tych ciężarów. Bardzo się o nas troszczy i chce, byśmy powierzyli Mu nasze zmartwienia i niepokoje. Wyobraź sobie, że nosisz ciężki plecak pełen kamieni niepokoju. Teraz wyobraź sobie, że podnosisz każdy kamień, jeden po drugim i dajesz go Bogu. Z każdym kamieniem, który oddajesz, twój ładunek staje się lżejszy. Czujesz ogromną ulgę, wolność wynikającą ze świadomości, że nie jesteś sam w tej podróży. Niech to inspirujące przesłanie zmotywuje cię do powierzenia swoich trosk Bogu. Jest tam, gotów zaopiekować się tobą i złagodzić twoje niepokoje. Uwierz w tę prawdę, powierz Mu swoje troski i odkryj pokój, który płynie z ufności w Jego nieskończoną miłość. Podziel się przesłaniem z 1 listu Piotra 5:7 z otaczającymi cię ludźmi, zachęcając ich, by powierzyli swoje troski Bogu. W ten sposób pomożesz stworzyć wspólnotę wiary, miłości i wsparcia. Zawsze pamiętaj, mój synu, przerzućcie na Niego cały swój niepokój, ponieważ On troszczy się o was. Ta Boża obietnica jest źródłem siły i motywacji, przypominając nam, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach i że Bóg jest zawsze z nami, gotowy ulżyć naszym ciężarom i zaopiekować się nami. Jeśli wierzysz w tę wiadomość, zostaw w komentarzu pozytywną wiadomość dla Boga. Bóg zapłać zawsze.